Spędzają wiele godzin w pracowniach i warsztatach, wciąż coś liczą, nad czymś dyskutują, coś nowego wymyślają.
Odkąd pamiętam, gdzieś ciągnęło mnie w stronę nauki i, i chciałem nosić miano naukowca. W mojej rodzinie jest, występuje kilku, kilku naukowców, jest też genetyk, który w każdych, podczas każdych świąt opowiadał właśnie o takich tematach. Dlatego, dlatego kierunek ścisły.
Ta chęć robienia rzeczy, ta, ta kultura jakby naprawiania rzeczy, a nie, nie kupowania nowych. I to ja myślę, że to jest takie, takie ziarno tego, tego, skąd przynajmniej w, mojej, w moim przypadku powstała ta chęć rozwoju w kierunku, w kierunku bardziej technicznym, naukowym.
Swoje pasje i zainteresowania rozwijają na Politechnice Gdańskiej zrzeszeni w kole naukowym SimLE i choć studiują na różnych kierunkach, właśnie to pozwala im rozwijać projekty, które łączą wiele dziedzin nauki.
SimLE to międzywydziałowe koło naukowe, tutaj działające na Politechnice Gdańskiej. Zrzeszamy studentów ze wszystkich wydziałów, od właśnie zaczynając z Wydziałem Chemicznym, kończąc na wydziałach mechanicznych, elektro, elektronicznych i, i informatycznych.
Jestem aktualnie na siódmym semestrze biotechnologii, na specjalizacji biotechnologii molekularnej, dlatego jest to ściśle skorelowane właśnie z naszym projektem.
Przez kilka ostatnich lat wiele projektów, w których brali udział, było związanych z kosmosem.
Organizujemy kilka takich projektów, zaczynając właśnie od projektu Stardust, czyli projektu naszych misji balonów stratosferycznych. Właśnie miesiąc temu z Szwecji, z kosmodromu Esrange, wypuściliśmy przy współpracy ze szwedzką, niemiecką i Europejską Agencją Kosmiczną taką misję balonu stratosferycznego.
trzydziestego września o godzinie siódmej rano balon wystartował z kosmodromu Esrange w Szwecji. Misja trwała sześć godzin. Balon osiągnął w tym czasie wysokość ponad dwudziestu siedmiu kilometrów. Pobieranie próbek mikrobiologicznych trwało cztery i pół godziny.
Jego głównym celem jest odkrycie wcześniej nieopisanych gatunków mikroorganizmów w stratosferze. Projekt jest realizowany przy, przy współpracy z Europejską, Szwedzką i Niemiecką Agencją Kosmiczną.
Misja zakończyła się lądowaniem na fińskim Laplandzie. Ale to nie jedyny projekt, w którym biorą udział studenci zrzeszeni w kole naukowym SimLE.
To jest na przykład projekt Simba, to jest projekt, gdzie konstruktorzy budują rakietę, która startuje w międzynarodowych konkursach rakietowych, tudzież Euroc, który miał miejsce trzy tygodnie temu w Portugalii. Nasi konstruktorzy zaprojektowali rakietę, skonstruowali ją, przetransportowali ją na drugi koniec Europy i brali udział w konkursie, którego celem było osiągnięcie pułapu trzech tysięcy metrów.
Okej. Dość przemie przód. Niżej, niżej.
Kolejnym projektem koła naukowego SimLE, który jest aktywny, to jest projekt SimLE Silver Hunt, w którym studenci konstruują protezę ręki.
Wciąż nad czymś pracują, coś ulepszają, szukają nowych rozwiązań.
W nauce gdzieś tam przyświeca taka, taka myśl, aby, aby każdego dnia stawać się coraz bliżej Tym naukowcem i pracować na to, aby takie miano można nosić z dumą.
Dobre wynalazki, dobrzy wynalazcy to są ci, którzy zapatrują się w gwiazdy i próbują ulepszyć świat w taki sposób, który rozwinie nas i, i sprawi, że nasza ludzkość będzie mogła odkrywać na przykład inne planety.